Pani Edyto, chciałam zapytać, jak głos po wczorajszej gali, ale właśnie już przed nagraniem usłyszeliśmy, że jest ciężko.
Nie ma głosu. Nie ma głosu, naprawdę. Będę mówiła półszeptem dzisiaj. Po prostu przeciągi, <clears throat> gwałtowne zmiany temperatur, przeforsowanie strun głosowych. Koniec. Głos idzie na urlop.
No właśnie, ja jestem, aż w szoku jestem, że aż tak bardzo, no bo a ma pani jakieś sposoby na takie rewolucje z głosem, bo chyba mogę tak to nazwać.
Dawno nie miałam takiej sytuacji. Więc głównie nie wolno mówić przez kilka dni, no ale chciałam dzisiaj być na tej gali, no bo piękna nagroda. Dziwnie, nie? Słychać, bo nie mam głosu.
Ja jestem aż przerażona, aż mi takie przychodzą, bo
Bo to w ogóle to jest śmieszne, bo to w ogóle nie boli. To w ogóle nie boli, tylko po prostu struny się nie stykają. Nie ma dźwięku.
ja jestem przerażona, bo właśnie sobie wyobraziłam, że pani całkowicie straciła głos, a ma pani piękny głos i nie wyobrażam sobie w ogóle takiej sytuacji.
Myślę, że wszystko będzie dobrze, tylko muszę tak przez tydzień po prostu uważać na to, ile mówię, nie krzyczeć, nie forsować. Także dzisiaj będę mówiła półszeptem.
Cześć, słuchajcie, zostawcie suba przeambitnym i zostawcie lajkacza. Hej!